Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Uncharted Zaginione Dziedzictwo.
O, okropne. Tyle pięknych zwierząt. Kiepsko skończyły. Niestety.
Jesteśmy tutaj w siedzibie...
Nie wkurza cię to? Są tu same indyjskie zabytki.
Chciałem powiedzieć Allaha.
To nie moja wojna.
Jezu, zapomniałem. Asava. Sorry, podobnie brzmiało, okej. Okay. Coś jeszcze nie było? A właśnie. Popatrzmy na to wszystko.
Chrześcijański artefakt.
To tego szukałaś?
Nie, tak tylko patrzę.
No my musimy zaspokoić naszą ciekawość. Proszę ja ciebie.
Unicestwienie i odnowienie.
Tu skarb, nie? Jeśli dobrze kojarzę. Coś, a tu mamy jakąś książkę.
Sala i tygrys.
A, sorki, jednak monetka.
Może zaszedł dalej niż sądziłam. Pożyczę to na chwilkę.
Frazer, chodź tu.
Mhm. Wygląda dobrze.
Zamknięte.
Nie na długo.
Tylko czekajcie, czekajcie. Czy to wszystko? Czekaj, zobaczę, czy to wszystko Nadine. I dopiero jak się upewnię, że to wszystko, to wtedy pójdziemy. A tu jeszcze coś mamy.
Jest też kość słoniowa. Dupek.
Biedne słoniki. Dobra, to chyba już było wszystko. Nie, jeszcze.
A, Lakshmi, bogini bogactwa.
Mhm.
Co było na mapie?
Gaty zachodnie, teren Hojsalów.
Niech to.
Nie przejmuj się, tyle i tak już wiedziałyśmy. Kurde.
Tutaj.
Ach, skucha. Ach.
Może ja to zrobię.
Nie.
Ej, no! Piękny jest. Szlag, spadamy!
Nadine Ross. Cóż za niespodzianka. A ostrożnie, bracia. Ta kocica drapie.
Asav.
O, kopela. Wyglądasz tak samo jak kiedyś.
Jak miło.
Nie szukasz pracy? Ponoć Shoreline ma nowego szefa.
Przejściowe problemy. Dam sobie radę.
No, nie wątpię. Szkoda. Przydałby nam się ktoś taki jak ty, wiesz? Co tu robisz? Przecież to nie jest twoja specjalność.
Przepiękna kolekcja, naprawdę. Chloe Frazer, miłośniczka antyków.
Złodziejka. Pracujesz dla złodziejki. Szefie, mamy problem.
A co tam od razu złodziejka?
Co?
Zaraz będę.
O, to chyba my.
Nasz dysk.
O, fakt, zapomniałam. Wcześniej błędnie uznałam cię za takiego tam średniaka.
O.
Ale udało ci się odnaleźć Imperium Hojsalów. Całkiem nieźle. Ich największy skarb Kieł Ganeśi. To nie lada gratka.
Co ty robisz?
Trzy najazdy Persów, trzy wielkie wojny, mijają stulecia, a nikt go nie znalazł.
Bez obaw.
Nie łudź się. Twoją jedyną szansą na odkrycie jego lokalizacji jest skorzystanie z pomocy kogoś, kto pozna sekret artefaktu.
Kogoś, kto wie o Hojsalach praktycznie wszystko.
Właśnie.
Specjalisty od ich kultury i dziejów.
Mam dobre stawki.
Albo pasożyta, który chce żerować na nas po to, żeby się obłowić.
Czyli nie? Tak czułam.
Masz tupet. I dobrze. Ale nie potrzeba mi więcej ekspertów. Zabić, ciała wrzucić do rzeki.
Obejdzie się. Właśnie wychodzimy. A! Za mną! Przesądzę! To rozumiem.
Kurde, ja trochę ściszyłem.
Chodź! Musimy przedostać się przez rzekę!
I tak są głośno.
Dobra. Musimy uciekać. Wątpię, że Chloe naprawdę chciała się z nim ten...
Okej.
Znaczy wiedziała, co to się ten... Jak to się wydarzy. Kurde, Chloe, jak coś ty weszła, no.
Tędy!
Nie wspomnę, jakim cudem mnie nie trafiają. Jak mają mnie
O cholera! Tędy! Szybko!
na muszce.
Co ty tam odstawiłaś?
Grunt, że się udało.
Chciałaś mnie wystawić, tak?
Przecież improwizowałam. I ty się masz za zawodowca?
O co ci teraz chodzi?
Przez ciebie Asaf nas złapał. Nie zasługujesz na swoje 50%.
Wiedziałam. Chciałaś mnie wystawić. Oszustka pozostanie oszustką.
Wydaje ci się, że mnie znasz.
Uważaj. Takie cwaniary długo nie żyją. Rzekę masz tam.
Tak? Oby twój kontakt tam był. Szlak! No już, pora się zwijać! Chodź!
Też tak sądzę.
Jestem za tobą!
Nie pora się kłócić, drogie panie.
To trochę niebezpieczne! O nie! O! Mam cię! Dzięki! Masz jeszcze deski? Tak! Nie zatrzymuj się! Uważaj! O, na litość boską!
O kurde, ale żeście mnie... Ej, zaskoczyliście mnie, panowie. Dobra, trochę uników.
Cieniasy, nie mieliście szans.
Dobra, jakoś dwójkę lepiej się walczy.
Nie ma czasu na przechwałki, chodź!
Tam, kurde, dobra, bo ja już jestem na czarno. W sensie mam czarny ekran.
Okej, żyję.
Tak mówicie? Kurde, RPG-ami walą. Dawać!
Tylko się nie zatrzymuj! Idzie jak po maśle. Przynajmniej nie leje.
Dawać, dawać, się nie poddawać! Tutaj.
Za mną!
Kurde, tak aż na dół skoczyłem.
Rzeka jest tuż pod nami!
Dobra.
Jedź po przewodzie!
Prosta droga.
Gotuj się!
Dałem pamiętam mi tego trofeum. To trzeba będzie przerywać.
Jak wyglądamy?
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Kieł Ganeśi. Nic dziwnego, że złupili Hojsalów. Niezłe cacko. Masz coś?
Spokojnie.
Wiesz, jakoś nie mogę się uspokoić.
A co, ekspert Asava wciąż ci siedzi w głowie? <laughs> Bez obaw.
Asav albo jest już w górach, albo siedzi nam na ogonie. A do tego jeszcze ma broń, transport, małą armię.
Jak już mówiłam. Bez obaw.
To chyba jakiś klucz.
Może. Zobaczmy. No dobrze. Trójząb to broń Ganesi. Łuk należał do Parasiuramy. No a topór był darem od Siwy. Wielka bitwa.
Co?
Ta, w której Ganesia stracił kieł. Dam głowę, że jak znajdziemy te symbole, znajdziemy kieł.
Nieźle, Frazer.
No wiesz, to zasługa mojego taty. Lubił hinduskie mity.
Zaraził cię. Pewnie jest dumny.
Jasno się robi.
Idę się szykować. Dobra robota. Okej. Już prawie.
Taki kawał drogi, żeby coś udowodnić.
Po prostu wolę się upewnić, dobra?
Wiesz, całkiem tu ładnie. I patrz, to ci dopiero.
Mamy to, co chcieliśmy.
Wybacz, że w ciebie zwątpiłam, Chloe.
To hojsalskie?
No jak? To nie jest nowy budynek. Jesteśmy na dobrej drodze. No co?
Coś tu nie gra.
Wciąż to powtarzasz.
Nie. Za nami ze 100 kilometrów, a po Asawie ani śladu.
Gdzie twój optymizm? Może go wyprzedziłyśmy?
Nie sądzę.
No ja myślę, że go tu za niedługo spotkamy.
Zajmę się kłem. Asav jest twój.
W sensie jego armię, bo oczywiście jego to pewnie później.
Ma się rozumieć.
A tymczasem, moi drodzy, mamy rozdział trzeci, powrót do korzeni i na start mamy sobie fotografię.
Spotkamy się przy aucie. Ja?
Zaraz znajdziemy sobie pojazd.
Przepiękny krajobraz.
Już tylko zobaczmy. Tam jest pojazd, a tymczasem sobie zobaczmy focie, jakim cyknąłem. Mam jakieś nowe? A nie wiem, chyba wszystkie. To robiliśmy po prostu. Tak jest. Trzeba na koniec gry sobie fajnie poprzeglądać, nie? Dobra, a my tymczasem do autka.
O kurde!
Chyba pierdykło.
Mój most się zawalił. No to jazda. Okej.
Dobra. Przytrzyma się jeden? Aha, bo wy chcecie, żebym się tu rozbujał. Okej, okej. Myślę, że tam się też ale w sumie faktycznie tu jakoś bliżej.
Jesteś tam jeszcze?
Tak, nie uciekłam.
Tam bym pewnie nie doskoczył.
Super. Chciałam się upewnić. Chodź, podaj rękę.
Dzięki, nie trzeba.
Okej. Mam prowadzić?
Nie.
To nie problem.
A jednak lubię mieć kontrolę.
Okej.
Dobra, no i moi drodzy, tak jak w Uncharted 4, jeździliśmy sobie na Madagaskarze, tak? I sobie tam jeszcze w jednej... No, trochę tam pojeździliśmy, bo w tej końcowej lokacji jeszcze też jeździliśmy.
A, spróbujmy nacieszyć się chwilą spokoju.
No i tutaj będzie też większość gry będziemy jeździć.
Mam głupie pytanie.
No to się nacieszyłam.
O.
Skąd wiesz, że kieł wciąż tam jest?
Inaczej na pewno trafiłby do jakiegoś muzeum, prawda? No i nie widziałam żadnej hojsalskiej wystawy.
Nie słyszałam wcześniej o Hojsalach.
Tak. W zasadzie to wina ich ostatniego króla. Był młody, lekkomyślny, obnosił się z bogactwa. Zbudował nową stolicę i zabrał tam kieł. A później ściągnął sobie na kark Persów.
I nas też.
I nas też.
Dobra, a teraz, żebym ja się nie zagalopował, bo tu będę miał fotę. Może nawet tu stanę.
Daj mi chwilę.
Poczekam.
Gdzie tam nic nie było, a tam raczej nie. Widzicie, tu mamy flamingi.
Ej, patrz, narada flamingów.
Gdybyśmy tam przejechali, to one by uciekły. A my musimy pójść tu. Okej.
Nie jestem fanką różu, ale im pasuje.
Wiesz, że są różowe z powodu diety? Jeśli ją zmienią, staną się białe.
Co? A skąd ty to wiesz?
Proszę bardzo.
Po prostu wiem.
Dobra, i teraz tam pojedziemy, no i zobaczycie, że uciekną, więc jest tylko jedna możliwość zrobienia tej fotki, zanim tam pojedziemy, więc trzeba uważać rzeczywiście. Powiem wam, że te takie fotki, że jak gra się po raz pierwszy, no to faktycznie łatwo, bardzo łatwo pominąć. No trzeba tak wpaść na to, nie? Że zanim się tam pojedzie, bo mogą uciec. Okej, wiem, że tam miałem hamulec, ale wiem, że tu też jest gdzieś...
Zaraz wracam. Jasne.
Na pewno tu jest, jestem tego absolutnie pewien. Zaraz gdzie dokładnie.
Widzisz jakiś przejazd?
Dobra, tu.
Tam?
Monety z czasów dynastii Guptów. Okej, nie mogę z tych nazw tutaj. <laughs> Hinduskie.
<laughs> Orzeźwiające.
Dzięki! Mogłaś mnie ostrzec!
Rany, jak ty marudzisz.
Coś taka nadąsana.
To co?
Kobito, w spokoju.
Miło spędzać czas na dworze, nie? Z dala od miasta.
Jest ciszej. Często tu wracasz?
Nie, niespecjalnie.
Tutaj, tak?
Ej, zwolnij, patrz na drogę.
No proszę, hojsalskie ruiny.
Przejedziemy przez tę bramę?
Sprawdzę. Pradawne stolice.
Co my tu mamy?
Halebidu i Belur.
Myślałam, że to Ganesia i Siwa.
Ktoś tu się jednak przykładał. Ganesia był strażnikiem Halebidu, tej młodszej z hojsalskich stolic. A Siwa był strażnikiem poprzedniej stolicy, Beluru.
Piękne rzeźbienia. Ale mur obronny to to nie jest.
To kwatery rzeźbiarzy, sądząc po zdobieniach. Nadal jesteśmy na obrzeżach.
Nie wiedziałam, że znasz się na archeologii.
Właściwie nie ja, tylko mój ojciec.
No coś odziedziczyła, nie?
Jestem tylko złodziejką, pamiętasz?
W sensie, wiedzy nie da się odziedziczyć, ale można ją zdobyć. Na pewno jest na to większa szansa, jak mamy rodziców w danej dziedzinie.
Terenówka ma wyciągarkę?
No to wygląda.
Ach, super. To powinno załatwić tę bramę.
Tak ją po prostu rozwalisz?
Taki jest plan, chyba że masz dynamit.
Rób co chcesz.
Rozumiem, że nie.
Okej. To weźmiemy wyciągarkę. O! Nathanowi zaratowała życie w czwórce.
Dobra.
Kurde, trochę się stęskniłem za tą grą, powiem wam.
Kryj się! Zasadzka! Szlak! Schowaj się!
Dobra, no, mamy tutaj naszych kompanii. Nie może być za spokojnie. Da, przecież tu da się lasać. Próbuję headshoty walić, nie wiem po co. No ci się udało. Dobra, to wszyscy, ale...
Okej, już czysto.
Żebym miał jakiegoś granata tu może? Powiedzcie mi. Przydałby się, wiecie. O, ten. Dobra, i teraz patrzcie, mamy taką ścianę, to jest chyba nowość.
Ta ściana wygląda na kruchą.
Chociaż nie, dobra, sorry, była w poprzedniej części, była w czwórce. Może tam bardziej, że mnie nie wysadziło przy okazji też.
Wszystko okej tam na górze?
A tu mamy srebrny pojedynek podę.
Tak, wszystko gra. Przypadkiem znalazłam kieł Ganeśi. Wracamy.
Dobra, czy ja mam popchać, tak?
Dobra, o czym to my...
Miałaś rozwalić starożytną bramę.
A, tak. Faktycznie.
No jestem na wstecznym. Dobra.
Ej, załatwione.
Dobra, czekajcie, żebym tu nie pominął, bo tu będzie bardzo łatwo pominąć.
Co tak zamilkłaś?
Po prostu się dziwię. Nie sądziłam, że tak lekko przyjdzie ci niszczenie indyjskich ruin.
Sentymenty w tej branży to szybka droga do śmierci.
Czekajcie, wiem, że się trzymać prawej. A widzę, że bez przesady jeszcze, tak? Kurde, gdzieś nie tu. Tutaj, tutaj, dobra, patrz, bym przegapił.
Zaczekaj.
To jest jeden z lepiej ukrytych tutaj.
Jasne, czekam.
Znajdziek. Co ta figurka ryby. To chyba tędy.
Wow!
Co? To tylko duże latające gryzonie.
To nie są gryzonie!
No właśnie, że tak.
Bliżej im do naczelnych i lemurów!
Okej, jeszcze to sprawdzę. No i ładnie. Udało się.
Cyk.
Stój!
No, dobra, ja się czytaję.
To Asav.
Hmm? Niezłe masz oko.
Kurde. Ściągnął tu cały batalion. W środku pewnie jest ich więcej.
Widać, że traktuje nas poważnie, mi to schlebia.
Musimy przejechać przez tę bramę.
Dobra, spokojnie. Najpierw załatwmy tych tutaj.
Masz jakiś plan?
O, jasne.
A dobra, wiecie co, jedziemy. My się kontynuujemy. Myślałem, czy nie kończyć, ale kontynuujemy. Dobra, czekajcie, tu to wysiądę.
Raz się żyje.
Kurde, ja nie wiem, czy strzelać, czy się poskradać. Teoretycznie można się poskradać. Można też trochę postrzelać, trochę poskradać, prawda? No, można też generalnie od razu rozpocząć strzelaninę i załatwić to na szybko. Trochę mnie kusi. Chciałem najpierw tych snajperów sprzątnąć. Poczekajcie, tylko ty się odwrócisz. Poczekajcie. Poddajcie, nawet lepiej było. Raczej nie, muszę poczekać, aż ten się odwróci w inną stronę.
No i dobrze.
To panu to ja mówię do widzenia. Jest to fall. O szlak. Kurde, dobra. No to wielu to ja nie załatwiłem po cichu. Szlak, żeby mnie nie zastrzelili, ty! Jestem w złym miejscu. Chyba to jest lepiej, wiecie? Świetnie, musisz mi trochę teraz pomóc. Dobra.
Do licha.
Przysłali posiłki!
Kurde!
No kurde, no. No ten jest niebezpieczny. Właśnie go widzę, dziada. Dobra, chyba ta dwójka tylko została. Tam jest jeszcze.
Padnij!
Podróż, snajper! Oberwał!
Dobra, dzięki, że mi go załatwiłaś. Dobra. Dobra, fall. Najwyższa pora. Wszyscy? Nie. Kurde, czekaj na Dim, bo by mi się odsłonił, co? Rzucę tam granat? Rzucę. No to chyba żegnamy, kolego. Okej.
Już czysto. Wszystko zgodnie z planem.
Dobra, to teraz tak. No mi nie poszło, powiem, że tak powiem. Kurde, za późno się zorientowałem, że ten mnie może zobaczyć. No nieostrożny byłem. Przez to całkiem wymagająca potyczka, taka pierwsza w tej grze. Mamy nowy rodzaj znajdziek, czyli takie skrzynki do otworzenia. Dobra. No tłumik, ale raczej brać nie będę na chwilę obecną. Mikro na razie też nie. Wiem, że tam jest dźwignia na Dean. Kurde, nie chcę zginąć. Czekajcie, nie może stąd skakać to nie będę. Bo ja to jeszcze focie do zrobienia. To będzie chyba... Nie, przedostatnia znajdźka w tym rozdziale. Kurde, duży teren strasznie, a jestem bez tego. Dobra, kurde, teraz gdzie ona była? Nie właśnie, że... O, dobra, tutaj. Bez filtra dostałem trofeum. Pewnie za 5 fotek. Dobra, tam się chyba wezmę, tak? Mam nadzieję, że ty przyjedziesz nim nad tym pojazdem. Się też nie chcę tam wracać, no całkiem duży teren, taki jest idealnie dla pojazdu, ale na piechotę to... To ciężko. Nie ukrywam. Wejdziesz tu, Chloe.
To chyba tu.
Dobra, całe szczęście się pojawiło tutaj magicznie z pojazdem.
No i otwórz. Okej, wjeżdżaj.
Ostrożnie.
Jak zwykle.
Oczywiście.
Dobra, przesiadka.
Okej, ale czekajcie.
Wyobraź sobie, że też umiem prowadzić.
Nie wątpię, kochana, ale tak już wolę.
I to jest ostatni skarb w tym rozdziale. Kryształowy pojemnik na perfumy. Dobra, i chodźmy jeszcze, żeby się zaczął czwarty. I sobie zakończymy. Idealnie. No ale tu się zacznie. Tak jest. Gaty zachodnie. I zaraz wam coś pokażę.
Przeszukanie ich trochę zajmie.
To prawda, ale na szczęście mamy pewną przewagę nad Asavem.
Otwarty świat, moi drodzy.
Spójrzmy na mapę.
W sensie otwarty, no tym rozdziałem.
Okej, zobaczmy.
Patrzcie, największy w historii Uncharted.
Jesteśmy mniej więcej tutaj. Mogę śledzić trasę na bieżąco.
Okej. No dobra.
Spójrz na tę wieżę.
Wow. Z jej szczytu możemy zobaczyć cały teren.
A w tym momencie się z wami pożegnam. Trzymajcie się następnego odcinka. Cześć!
Może.